Cześć widzowie, za żelazną bramą i etap piąty, level piąty. Potrzebujemy shotguna. Nie ma kurde shotguna. Trochę mało tutaj broni nam dali. Dobra, bierzemy to, co jest, czyli taką giwerę sobie weźmiemy, taką giwerę sobie weźmiemy. Weźmiemy sobie naboje do tego, do tego. Weźmiemy sobie, słuchajcie, jajka, pastylki, jakieś tam żelazo w tabletkach. Co sobie jeszcze weźmiemy? Weźmiemy sobie to, słuchajcie. I weźmiemy sobie skaner. No, dosyć sporo mam kasiory. Może nam to wystarczy? Ile kosztuje to? Sporo. Dobra, lecimy. No i słuchajcie, tu już nie ma zabawy. Skaner jest giwera pierwsza. Bierzemy szybko. Dobra, jest kolo. Dobra. Kurde, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, widzowie? Dobra. Przypominam, gram na touchpadzie, więc czasem mogą być jakieś wariacje. Co mi tu, kurde, strzelasz do mnie? Dobra, uwaga, bierzemy to coś. A, dobra, postrzelamy sobie z Uzi. Ale są gnojki. Żeby się nie dało normalnie chodzić, tylko bez przerwy trzeba strzelać, kurde, no. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, tu są drzwi jedne i najlepsze jest, że otwiera to włącznik gdzieś tam, gdzieś tam. Dobra. Gdzie ten kolo uciekł? Chodź tu, dziadu. Ha, dobra, słuchajcie, tu jest taka większa komnata. Tu nie ma nic, tu gdzieś coś było. Chodź tu, kurde. Ten se uciekł. Niezainteresowany w ogóle mną. Dobra, tu coś jest. Weźmiemy sobie to. Kurde, co mnie tu...
Chamie, kurde, zbolały. Dobra, idziemy na dół. Teraz tak, idziemy sobie tu. Tu coś jest? Jest. Kurde. No, słuchajcie, nie ma tutaj zastanowienia. Tutaj nic nie ma. Tu mi już strzela. Teraz tak, bierzemy sobie jeden kluczyk. Tu. Kurde. Bierz go. I zaraz bierzemy sobie drugi kluczyk. Dobra, jest drugi kluczyk. Tu. Givera. Ile mam? 20 jeszcze. To już się kończy. Będziemy grzać z czego innego. Dobra, idziemy sobie teraz tu. Słuchajcie, idziemy sobie na dół. Dokładnie. I teraz tu trzeba tą drugą dźwignię przeciągnąć. Poszła druga dźwignia. Z tego replikują. Nie wiem, to jest jakiś ich teleport, kurde. Oj, dziady, dziady. Tu jest teleport, ale muszę wziąć inną broń, bo ta już szkoda tej. W sensie slot się zużyje, slot. Teraz tak, tu jest jeden kluczyk. Poszło. Tu są, no super. <laughs> Nie wiadomo po co, jak nie mam takiej broni. Teraz otwieramy to. Tu się otworzy gdzie indziej brama, to nie jest ta. Natomiast to otworzymy drugim kluczem. I teraz uważajcie, gdzie jest ten. No. Tu jest, słuchajcie, zamek. To są geniusze po prostu. To się nam otwarło już inną metodą. Dobra. Wracamy. Trzeba przeładować. Idziemy sobie tu. Kurde, nie to. I teraz tak, tu mamy już, słuchajcie, kartę.
No dobra. Wszystko teoretycznie mam. Moglibyśmy zacząć zabawę. Tam trzeba się przeteleportować. Słuchajcie, ja muszę zobaczyć, czy na pewno mam wyjście stąd. To znaczy, kurde, znowu? Czyli tu trzeba iść, tu, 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 tu. Teraz tu. Kurde, teraz tu. Dobra, spoko. I tu otwarte. A, tu jeszcze coś jest. Oczywiście nie jest mi to potrzebne, bo strzelby nie ma nigdzie. Dobra, wracamy. Na końcu trzeba zażyć jeszcze te tabletki, żeby nam energia dorosła, podrosła. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Co mi... Jeszcze trochę zostało tych naboi. Idziemy w dół. W prawo. Dobra. Tak. Idziemy teraz tu. Uwaga. Karta. Ciekawe, na ile ten dekoder jest. Detonator. Spieprzamy. Ruchy, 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 ruchy. Dobra. Dobra. Teraz tu idziemy. Co jest, koleś? Uciekaj, spieprzaj, chamie. Cham sobie spieprza. Kurde, to ciśnienie. Kuźwa. To nie było miłe, ale czekajcie, czemu to tak szybko już napierdziela? Trzeba zjeść te. Kurde, nie zdążę sobie tabletek zjeść. Dobra, spieprzamy stąd.